Witam serdecznie. Po raz pierwszy w naszej świetlicy w Rakowicach obchodzimy dla wszystkich mieszkańców Rakowic, Osowca Dzień Seniora 50+. My jako Klub Seniora w Rakowicach razem z panią sołtys Iradą Sołecką, świetlicą Karoliną Jaskulską i z panią Brygidą Duszak, swoimi uczniami, które są w ławy, prowadzących nasz zespół Rakowianki Sławomirem Sieńskim, przygotowaliśmy spotkanie na te święto seniora. Składamy życzenia. Niech wam sprzyja szczęście, niech wam zdrowie służy 100 lat i dłużej. Jak co roku o tej porze, czy kto może, czy nie może, lecz gdy nadejdzie pora, spiesz się do klubu seniora. Rada dobra dla tych, którzy się starzeją. Niech zacisną zęby i z życia się śmieją. No tu miałam poprosić kierownika o parę słów, niestety nie dotarł, a obiecał, że dojedzie. No to teraz poproszę panią Jadzię, żeby poprowadziła ten program naszej uroczystości.
Witam serdecznie i cieszę się, że jeszcze nic nie powiedziałam, a już mi klaszczecie. Ja bym może poprosiła panią sołtys, ona tam siedzi, biega na zapleczu, dosłownie dwa zdania jako szefowa tutaj wioski. Więcej nie, ale dwa zdania może. Bo żeby nie przedłużać tych wszystkich przemów.
No, witam wszystkich bardzo serdecznie. No i przede wszystkim, co ja mogę życzyć? Dużo zdrowia i dużych emerytur.
No i widzicie, znowu mam mikrofon, ale nie bójcie się, ja przemawiać nie będę. Zapraszam uczestników naszej świetlicy środowiskowej w Rakowicach z panią Karoliną Jaskulską. Pokażą nam kilka ciekawych scenek. Kto wie? A ja jeszcze mam do...
Ja.
A, tak?
Ja wiem.
No?
Bo ja tu pracuję.
Słucham?
Bo ja tu pracuję.
Przykro mi. Niestety, niestety zła odpowiedź. A prawdziwa jest taka, że na wiosnę będą kopać do kanalizacji.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani Krawczyk już złożyła takie ładne życzenia, że po prostu nie wiem, czy mi się uda dorównać, ale spróbuję. Napisałam sobie kilka słów, ręce mi się trzęsą, ale chyba przeczytam. Dzieci z placówki wsparcia dziennego przygotowały dla Państwa część artystyczną, jednak najpierw chcielibyśmy złożyć Państwu życzenia z okazji Dnia Seniora. Życzymy Wam dużo pogody ducha, dużo, dużo radości, samych słonecznych dni, uśmiechu na twarzy, dużo energii, żeby zajmować się wnukami. I życzymy najbardziej zdrowia, bo jak jest zdrowie, to wszystko się uda.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, ha, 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 do zielonego, ha, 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 do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo czarnego, ha, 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 bardzo czarnego, ha, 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 bardzo czarnego.
Wszystkie rybki śpią w jeziorze, dziurala, dziurala. Tylko jedna spać nie może, dziurala, dziurala. A ty stary nie kręć gitary, dziurala, dziurala. Nie zawracaj kontrabary, dziurala, dziurala. Czy widok lepszy masz, czy jest piękniejsza rzecz, jak zastawiony stół, a w szkle wiadoma rzecz. W środku stołu zaś, jak najpiękniejszy skarb, ubrany jak na bal, dostojny i pan
Miłość jak wino uderza do dna, trzeba jej pragnąć i pić aż do dna. Więc się zakochaj i o niej mów, wino to innym da.
Lat 16 wtedy miałem ja, gdy poszedłem z tą dziewczyną w sad. Zbierałem gruszki i jabłka też, patrząc na nią, tak mówiłem jej. Pod bluzeczką dwa jabłuszka masz, jak poproszę, to mi jedno dasz.
Pocałować i skosztować też. No bo sztycha jeszcze jest.
Jak czerwona, czerwona jak wina, stałeś obok mnie. Pod czerwoną, czerwoną jak wino, całowałam cię.
Odmierzam czas, nie używając
Dobry ten czas, przeżyjmy dziś jeszcze raz. Dłonie splecione i obrączki dwie ze sobą wciąż łączą się. Razem szczęśliwi już od wielu lat, gdzie jesteś ty, z tobą ja. Koniec miłości niech nie kończy się, niech dla nas zawsze trwa.
Halo, chcę rozmawiać z dziadkiem. Dziadek? Mam dla ciebie mnóstwo zagadek. Dziadziu, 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 czy w niebie płynie czas? Dziadziu, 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 czy anioł skrzydła ma? A dzieci skąd się biorą, co? Te sprawy są za trudne, uwierz w to.
Umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa a konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, latarnia i spacer, księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli.
Przecież chcę całą noc i nie opuszczę cię już na rok. Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie, więc teraz już wszystko wiesz.
Zapada zmrok, już świat ukołysany. Znów jeden dzień odfrunął nam jak ptak.
Zapraszam 10 panów i 10 pań. Dziewczęta, nasze Państwa takiego tańca, który stał się popularny w Polsce dzięki Światowym Dniom Młodzieży. Czy ktoś kojarzy? Ten taniec stał się popularny dzięki Światowym Dniom Młodzieży.
Belgijka.
Tak, Belgijka. Chcielibyśmy Państwa nauczyć tańczyć. Jesteście chętni? Widzę po minach, że bardzo. Tu mamy modeli, którzy nam zaprezentują. Ja wytłumaczę. Proszę się skupić. Ja myślę, że mogłybyśmy między stołami. Może tam między tymi. Myślę, że się uda. Tłumaczę, tak? Dziewczyny zademonstrują. Liczymy do 4, czyli damy radę. I tak. 1, 2, 3, 4. Pokażcie dziewczyny. 1, 2, 3, 4. Odwracamy się. 1, 2, 3, 4. I teraz do przodu. 1, 2, 3.
Podskoki. 2, 3, 4. Zmiana pary. I podskoki. I uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Obrót do tyłu. Raz, dwa, trzy. Z powrotem. Raz, dwa, trzy. Obrót tyłem. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja proponuję jeszcze raz, bo to próba była.
Dziękujemy bardzo naszym dzieciakom i zapraszamy gości, którzy do nas tu zjechali, czyli przedstawicieli Zespołu Szkół w Sampławie. Ale słuchajcie, patrzcie, tam jest dwóch lekarzy i coś mi się przypomniało w związku z tym. Chodź. Ostatnio zaobserwowałam taką scenkę na korytarzu przychodni. Idzie lekarz korytarzem, facet podchodzi do niego i mówi: „Panie doktorze, do której pan dzisiaj przyjmuje?” Doktor tak spojrzał: „Dzisiaj do lewej, do lewej”.
Znów jesieni przyszła pora, z nią jak zwykle Dzień Seniora. W kim się jeszcze plącze dusza, niech na Dzień Seniora rusza. Szukamy pięknych strojów w komodzie i myślimy również o modzie. Strzelimy piękny wąsik i makijażyk, żeby było ładniej i do twarzy.
Czy sukienka, czy te spodnie, grunt, że modnie i wygodnie. Skoro człowiek jeszcze dycha, to zabawa nie będzie licha. Potem tańce, harte zbytki, tak się bawią emerytki. Emeryci, jak przystoi, niech się każdy dwoi, troi.
Ja się wcielę w Don Juana, by nie narzekała dama. Dziś muszę sprostać swym wyzwaniom i dogodzić wszystkim paniom. Więc się bawmy, jak przystało, bo życia niestety mało, ale póki jeszcze trwa, niechaj w każdym życiu trwa.
W świetlicy w kameralnej sali zasiadali przy stołach sami dojrzali. Dojrzałe białogłowy, dojrzali panowie. Kształtów dość krągłych, z siwizną na głowie. Co oni tutaj robią? Pytanie do rzeczy. Czy państwo tutaj przyszli, żeby się leczyć?
Niespodzianka spora. Właśnie tutaj się leczymy. Tu na Dniu Seniora. Tu przychodzimy, pijemy kawę z ciastem, rzucamy swą codzienność, która jest balastem. A potem przez wieczór cały opowiadamy sobie kawały. I teraz zapewne każdy się połapie, że my tu stosujemy śmiechoterapię. Wszak w starej stoi literaturze, że kto się śmieje, ten żyje dłużej.
Śmiech zatem dla nas najlepszym lekiem, nie trzeba nic płacić, nic dać w aptece. Życie kawałów też nam nie szczędzi. Dowcip z kawałem pędzi. Weźmy na przykład emerytury. To śmiech, co dają, choć dość ponuro zwane podwyżki.
Albo tak
Ze śmiechu można dostać zadyszki. Wielka podwyżka, parę złotówek, co nie da nam w sklepie pełnych reklamówek. Wniosek jest jeden, cni emeryci. Śmiech nam pozostał, resztę mamy życia. Więc zacne panie, tudzież panowie, leczmy się śmiechem, bo śmiech to zdrowie.
Wiem, że trudno wam się zgodzić z natury faktami. Trzeba przestać uczestniczyć, a żyć wspomnieniami. Chcę wam jeszcze uświadomić, panowie i panie, że najgorsze będzie teraz to ciągłe szukanie. Choć wiesz, że na półce okulary leżą, to znajdujesz je w lodówce razem z natką świeżą. Ale w każdej życiowej opresji jest ktoś, kto pomoże. Nie tylko emerytowi zresztą, kiedy nic nie może znaleźć w życiowej pogoni. Wiedz, że bardzo jest pomocny sam święty Antoni, a drzemiąc sobie w foteliku z rozkoszą pomyślisz: o, jak dobrze, bo mi się już nigdy szef nie przyśni. Myślę, że pora wypisać receptę.
O każdej dnia i roku porze zawsze uśmiechaj się, seniorze. Każdego ranka tylko wstaniesz, wpierw gimnastyka, potem śniadanie. Fatygi na to nigdy nie żałuj i na dzień dobry żonkę ucałuj. Jeśli ci własne zdróweczko w cenie, to już od dzisiaj porzuć palenie. Nawet i lekarz doświadczenie radzi, przejażdżka na rowerze nic ci nie zawadzi. Posłuchaj starszych kolegów nauki, patrz na kobiety jak na dzieła sztuki. Pogoń i wyścig pozostaw kartom, zdrowiem za pośpiech płać nie wart. Pozostaw innych problemów szereg i na codzienny wyrusz spacerek. Jeżeli w diecie przesadzisz odrobinkę, połknij natychmiast witaminkę. Powtarzaj zawsze: spoko, człowieku, a sędziwego dożyjesz wieku.
Nie bójmy się jesieni, może być urok w niej.
Dziękujemy jeszcze raz. Poczekamy, aż dzieci zejdą na dół. Ja natomiast zapraszam rakowianki, żeby się powoli szykowały do swojego występu.
Śmiało, śmiało, można z nami śpiewać, naprawdę. Nie słychać. Dziękujemy. Zapomniałem powiedzieć, że można trochę się pobujać jeszcze, jakbyście chcieli. W razie czego stoły na bok i tam disco to nie będzie, ale takie tam coś troszkę chociaż.
Ale ja tam wiem, możesz wiedzieć teraz.
No to jak walczyk, to dawaj.
To zmieniamy troszkę rytm. I wszyscy razem. A z rana. Trzy i cztery i a.